Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was zdrapeczki o wartości stu złotych. I mamy tak, grubą kasę za dwadzieścia złotych. Wciąż poluję na tą moją wymarzoną czterdziestkę w tej zdrapce. Milion w banku. W sumie jedna z moich ulubionych zdrapek za dwadzieścia złotych. Ale niestety dawno w niej nic nie wygrałam, <laughs> więc może dzisiaj sprawdzimy to. Za dziesięć złotych mamy trzy razy Big trzy siódemki. Za pięć złotych dwa razy moje siedemdziesiąt siedem, dwa razy rubinową oraz dwa razy dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. No i chyba bez zbędnego przedłużania zabieramy się do dzieła. Może sobie tak będziemy na przemian drapać. Najpierw dwieście pięćdziesiąt. Wygrywające liczby to dwadzieścia dwa, osiem, siedemnaście oraz trzy. I mamy, proszę Państwa, już na początek save. No, super, naprawdę fajnie. Co się będzie dalej kryć? dwadzieścia siedem, osiem, kolejna wygrywająca liczba. trzydzieści pięć nie mamy. Jedynki nie mamy. trzydzieści trzy też nie ma. sześć nie mamy. dwadzieścia dziewięć również nie. czternaście, dwa, trzydzieści cztery, siedemnaście, no proszę, trzecia wygrywająca, dwadzieścia trzy, szesnaście i ostatnia to dwadzieścia. Więc mamy w sumie chyba trzy wygrywające symbole, o ile się nie mylę. Tutaj pod sejfem jest piątaczek. Yy, nie, coś pomyliłam, na pewno. Tutaj mamy piątaczka i siedemnastka to pięć złotych, więc piętnaście złotych wpadło. Tak mi się zdaje, że nic nie pokićkałam. Bo żadna z innych liczb nie wydaje się tą wygrywającą, więc piętnaście złotych już na otwarcie mamy. Świetnie. A teraz może sobie przejdziemy do a, rubinowej. Rubinowa też w niej w sumie dawno nie wygrałam, więc może dzisiaj. trzydzieści dwa, sześć, dwadzieścia dwa oraz dwadzieścia dziewięć. A mamy tak osiemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, jedenaście, dwadzieścia dwa. O, proszę Państwa, mamy kolejną wygraną. Subcio. trzy i siedem, a pod dwudziestką dwójką jest piątaczek. No, ale fajnie. I w sumie jako taką ciekawą ciekawostkę, że tak powiem, przytoczę, że tutaj miałam numerek zdrapki trzydzieści dwa i pierwsza liczba, co mi się ukazała wygrywająca, to trzydzieści dwa. Natomiast tutaj dwadzieścia dwa i dwadzieścia dwa. No, ciekawe. To teraz pojedziemy sobie z moim siedemdziesiąt siedem, a zacznijmy od bonusu. Mamy kwiat. A tutaj tak, trzydzieści, trzynaście, trzy i trzydzieści jeden. A mamy jeden, trzydzieści cztery. W sumie też takie fajne liczby, ponieważ wszystko z trójką. Odwrotności same w ogóle. trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, szesnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, a trzydzieści trzy, no i czternaście. <laughs> Wielka szkoda, ponieważ naprawdę wygrywające liczby były bardzo obiecujące, ale nic z tego. Zdrapeczka jest przegrana, ale na razie mamy dwie wygrane, jedną przegraną. To sobie może pojedziemy z tą zdrapeczką za dziesięć złotych. Szukamy siódemeczki. I czy ją znajdziemy? Worek, serce, diament, banan, koniczyna, truskawka, dzwonek, gwiazda, pik, bank, korona, złoto, dzwonek, garnek, złoto, pik, gwiazda, pierścionek, sejf, wiśnie i koniczyna. Więc tutaj nic. Korona, pierścionek, diament, banan, podkowa, pomarańcza, cytryna, monety, ananas, ananas, podkowa, winogrono. Ok, gra dwunasta. Mamy arbuza, monetę, garnek. Gra trzynasta, wiśnie, banknot, serce oraz worek, truskawka i sejf. No niestety pierwsza zdrapeczka za dziesięć złotych przegrana. To teraz może sobie weźmiemy a tą grubą kasę. Czy w końcu będzie wygrana? Zaraz to sprawdzimy. Mamy tak, sześćdziesiąt, trzydzieści trzy, dwa, trzydzieści jeden i jeden, a super liczba to trzydzieści. No i szukamy. Mamy tak, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, bliziutko super liczby, dziewiętnaście i piętnaście, pierwszy rządek przegrany. Następnie mamy jeden. O, jest wygrana. No, gruba kasa. Plusujesz sobie, ale wygrane się sumują. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt pięć. No, szukamy dalej, może coś dołączy do naszej jedyneczki. czterdzieści siedem, no raczej nie. jedenaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa, no dużo jedyneczek, tylko nie te, które potrzeba, ale i tak jest spoko. cztery, dwadzieścia osiem, trzy, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści jeden. No znowu jedyneczka, ale szukamy trzydzieści jeden, pięćdziesiąt siedem też nie mam, pięćdziesiąt osiem, siedem, dwadzieścia dwa <clears throat> oraz trzydzieści dziewięć, więc mamy jedną wygrywającą liczbę. No i ten bonusik, który mamy koronę. No i co się kryje pod jedyneczką? dwadzieścia złotych. No nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o grubą kasę, no ale zwrocik również cieszy. Literki kontrolne B B B potwierdzają nam wygraną. To co? Jedziemy od początku. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Wygrywające liczby to cztery, trzynaście, dziewiętnaście i trzydzieści dwa. A mamy tak dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, ach, dwadzieścia dziewięć. Krąży wokół tej dziewiętnastki, nie może trafić. czternaście nie mamy. siedemnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, osiemnaście, szesnaście, jedyneczka, dwanaście, dwójka oraz sześć. Więc niestety już w tym dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku się nie udało. Literki kontrolne różne, więc mamy trzy zdrapeczki wygrane i trzy przegrane. A czy moje siedemdziesiąt siedem wygra chociaż raz? W bonusie mamy ponownie kwiatek. A tutaj mamy tak trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, szesnaście oraz dwadzieścia dziewięć. I czy coś nam wygra? dwanaście, trzydzieści, osiemnaście, jedenaście i trzydzieści cztery. dwadzieścia osiem, mamy siódemkę. Będzie wygrana, super. trzydzieści sześć, dziewiętnaście oraz siedemnaście. Ok, więc mamy siódemeczkę, która wygrywa na pięć złotych, ale spoko. Ok, więc każda zdrapeczka za pięć złotych coś tam wygrała, a może dwie wygrane będą czekać w rubinowej. Mamy tak trzydzieści trzy, osiemnaście, dwa oraz jedenaście. A mamy tak trzydzieści dwa, więc blisko. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, trzynaście. No bardzo bym chciała spotkać rubinek. Raz go spotkałam. dziewiętnaście, trzydzieści pięć, dwanaście, trzy, no i dwadzieścia pięć. Niestety nie tym razem. Już w tej rubinowej się nie powiodło. Literki kontrolne różne. No dobra, to zostały nam już największe zdrapeczki. Eee, za dziesięć, dwie za dziesięć złotych i jedna za dwadzieścia. No to trzymajcie kciuki, żeby tutaj wypaliło. Mamy tak, wiśnię, cytrynę i sejf, pomarańcz, jabłko, pierścionek, banan, serce, sejf, koniczyna, truskawka, jabłko, arbuz, gwiazda, banknot, monety, banknoty, ananas, pik, cytryna i arbuz. Niestety dalej brak siódemek. Podkowa, diament, korona, truskawka, banan, pierścionek, wiśnia, ananas, monety, winogrono, worek, pik, worek, dzwonek, garnek, podkowa, koniczyna, złoto oraz gwiazda, bank i dzwonek. No wielka szkoda, ponieważ druga zdrapeczka Big nie przyniosła rezultatu, więc teraz cała nadzieja w tej Big, czy odrobi zaległości za swoje koleżanki. Szukamy tej siódemki. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No chociaż jedną siódemeczkę dajcie. Nie chcę więcej. Jedną. I tak dzisiaj dosyć dobrze idzie.
Dalej nic. Dalej nic. Serce, banknot, winogrono. No nic nie ma siódemki, nic nie przypomina siódemki. Diament. Mi się diament przydał, ale w neonowej. O, jest siódemka, no proszę Państwa. Uff. <clears throat> Więc honor pik trzy siódemki został uratowany. A ile zdrapeczka wygrywa? No dyszkę, ale okej. Dobra. Nie ma dzisiaj nawet tragedii. Jakoś dobra passa wraca. No a czy ta zdrapeczka wygra? No mam nadzieję, że tak, ponieważ lubię tą zdrapkę. A dawno już żadnej wygranej w niej nie widziałam, więc czas najwyższy. dwadzieścia dziewięć, cztery, dwadzieścia sześć, siedemnaście, piętnaście oraz dziewięć to nasze wygrywające liczby. I już szukamy bądź taki złotek plików, a jak byłby safe, to byłoby naprawdę wspaniale. O, proszę Państwa, mamy już na wstępie złoto za dwadzieścia złotych. No bo mi się trochę odsłoniło, ale coś może jeszcze wygra. trzydzieści jeden, pięć, dwadzieścia cztery, dwa, szesnaście, czternaście, jedenaście, trzydzieści dwa. O, kolejne złoto, no proszę Państwa. O, uhu, fajna zdrapeczka. Nadrabia zaległości. dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, trzy, dwadzieścia siedem. Następne złoto. dziesięć, czterdzieści siedem, jeden i trzydzieści. Mamy tylko wygrywające symbole, raczej nie widzę żadnych wygrywających yy, liczb. Ósemki też nie ma. trzynaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery oraz dwadzieścia dwa. No ciekawa kombinacja. Po raz pierwszy coś takiego spotkałam, że mamy hmm, trzy złotka. dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych oraz dwadzieścia złotych, więc podejrzewam, że jest to wygrana w postaci sześćdziesięciu złotych, bo jest taka opcja do wygrania w tej zdrapce.
Już Wam pokazuję. Jest to przed, przedostatni próg wygranych, ale nie pamiętam kontrolnych. Wiecie co, zaraz się odezwę. Tak, tak mi się wydaje, że jest to sześćdziesiąt złotych, ponieważ nic innego nie widać, ale naprawdę bardzo ciekawa kombinacja i bardzo fajna wygrana. No, milion w banku, mówię, to jest jedna, pewnie może nie ma tu fajnych wygranych już do wygrania, takich tam większego stopnia, wiadomo, milion, czterdzieści tysięcy, pewnie też nie ma, albo jest jedno i tak dalej. Ale i tak zdrapeczka super. No więc mamy dzisiaj bardzo fajny odcinek. Ostatnia zdrapeczka naprawdę podratowała ten nasz budżet, ponieważ na milionie w banku mamy sześćdziesiąt złotych. Gruba kasa też się spisała, ponieważ wygrała dwadzieścia złotych, więc mamy osiemdziesiąt. Będziemy na delikatnym plusie, ponieważ tutaj mamy dziesięć złotych w bigu, to dziewięćdziesiąt. Tutaj było dwa razy po pięć, to sto. No i też fajne zaskoczenie, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, ponieważ jest piętnaście złotych. Więc mamy sto piętnaście złotych na sto. Naprawdę fajnie. I dużo zdrapek wygrywało. Nawet mogę powiedzieć, że więcej niż przegrywało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, chyba porówno będzie. Raz, dwa, trzy. O, nie, przepraszam. Jedna zdrapeczka wygrywała więcej niż przegrywała, więc naprawdę fajny wynik. Trzymajcie kciuki za kolejne odcinki, aby tak dalej się działo, ponieważ jest fajnie. No i okej, więc to chyba byłoby na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Hej!